Nudzą Cię już posty na LinkedIn dotyczące rewolucji w cold mailingu, tego, jak rzekomo wszystko da się już zautomatyzować agentami A I i od teraz nie musisz nic zrobić, a leady będą generować się same? Widzisz codziennie mnóstwo wpisów, jak to ktoś stworzył magiczny mechanizm do generowania leadów oparty o sztuczną inteligencję i agentów i właściwie zastanawiasz się, na ile to prawda i czy to właściwie działa. Chciałbym Cię zaprosić na krótką konferencję online. Pokażę Ci, jak skutecznie prowadzić social selling, jak budować markę osobistą, jak wykorzystywać sztuczną inteligencję nie do automatycznych, ślepych wiadomości na platformie LinkedIn, tylko do budowania prawdziwych relacji. Pokażę Ci też, jak dziesiątki naszych klientów rok w rok przebudowuje swoje zespoły handlowe, wdrażając zdrową kulturę sprzedaży w swojej organizacji. Przyjdź, to zaledwie czterdzieści pięć minut spędzone wspólnie online. Odwiedź nasz profil na LinkedIn, zapisz się na wydarzeniu lub wejdź na naszą stronę w w w kropka instream group kropka com. Nie może Cię tam zabraknąć.